Siemano widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku, ja jestem Szczypson i ukrywam się u mnie na chacie. Jest dzień, więc póki co czuję się w miarę bezpiecznie, ale wiemy, że ten dziwny stwór, który wyszedł ze Złotego Miasta, krąży gdzieś po Kidowicach i nie wiem totalnie, gdzie się go można spodziewać, ale wiemy, że gdzieś tutaj jest i w dzisiejszym odcinku wraz z Magikiem mam nadzieję, że uda nam się zbudować dobrą, a mam nadzieję, że najlepszą pułapkę, dzięki której złapiemy go i będziemy mogli odesłać go z powrotem w tamto miejsce, z którego przyszedł. Ej, co to tu robi? Zapomniałem już o tym, że tutaj kiedyś przyniosłem. Dobra, nieważne, widzowie, w każdym razie łapka w górę i subskrypcja na starcie, żeby być na bieżąco filmy codziennie o godzinie 14:14. Przynajmniej staram się o tej godzinie wrzucać filmy. Wiadomo, różnie mi to wychodzi, czasem się spóźnię, ale mimo wszystko codziennie filmy na kanale są, więc mam nadzieję, że się cieszycie. I zapraszam serdecznie na serwer kidowice.pl, tam również myślę, że będzie wam dobrze, jak sobie przyjdziecie i sobie pogracie i tak dalej. Dobra, słuchajcie, lecę do Magika, ponieważ muszę się z nim dzisiaj spotkać. On mówił, że ma jakiś pomysł na jakąś pułapkę. Ja nie wiem totalnie, jaki to będzie pomysł. Nie mam zielonego pojęcia. Wiem tylko, że jest dzień, wiem, że póki co raczej się nie musimy spodziewać tego dziwnego stwora, aczkolwiek wolę się rozglądać ciągle, czy przypadkiem go gdzieś nie ma. Bo za dnia go raczej nie widujemy, raczej wychodzi nocą, więc pod tym względem czujemy się bezpiecznie tutaj za dnia, ale wiadomo, trzeba być mimo wszystko czujny. Dobra, jestem pod domem Magika i teraz czy on tu jest u siebie na chacie? Halo Magik, jesteś gdzieś tutaj, czy cię nie ma? Halo? Hal? Nie ma go tu. Czemu ten portal jest taki zniszczony? O co tu chodzi? Ej, co jest grane? Ej, dobra, czekajcie. O, jesteś!
Co ty tu robisz?
Dobra, no przychodzę i cię wołam, a ty się nie odzywasz. Bo miałem do ciebie przyjść. Masz jakiś pomysł na pułapkę. Jaki pomysł?
Otóż mam kilka rzeczy, zebrałem. Proszę bardzo.
No.
Jest takie coś jak rusztowanie i trawa.
I co, i ty chcesz tym złapać tego gościa? Że ja już się spodziewam, jak ty chcesz to zrobić, nie?
Dokładnie tak.
Dobra, uwaga, będę zgadywać, dobra? Jak zgadnę, to mi dajesz 100 kitcoinów, dobra?
Nie, bo to jest w twoim interesie, żeby ona miała konto, a nie moim. No dobra, no rób.
No dobra, ale nie o to mi chodzi. Uwaga,
Dam ci 10.
10 kitcoinów mi dasz, no dobra. Chcesz zrobić coś takiego. Zrobić tak, później zrobić taką platformę, zasłonić to, skusić go, żeby on na to wszedł i jak on na to wejdzie, to rozwalić ten dolny i to się wszystko rozwali i on wpada w pułapkę.
I potem zniszczyć.
O to chodzi?
Doskonale.
<laughs> Dobra, no powiem ci tak. No może się to udać, nie? To jest bardzo prosta pułapka, ale ona może się udać. Tylko pytanie, w którym miejscu my to chcemy zrobić.
No trzeba znaleźć jakieś.
Dobra, to czekaj, to wykorzystajmy to, że jest dzień.
Póki nocy nie ma.
No właśnie, wykorzystajmy to, że jest dzień i to znajdźmy jakieś miejsce. W którym on wychodzi z tej jaskini tam, nie? Z tego pod rynkiem tam se siedzi, ta? Czy gdzieś indziej?
No, najczęściej chyba tam przebywa.
No dobra, no to w takim razie...
Bo chyba go słońce pali, zauważyłem.
No. No to w takim razie, skoro on stamtąd wyjdzie, będzie trzeba tam jakoś ale to nie mamy pewności, czy on tam jest w sumie, bo on może być tak naprawdę wszędzie, nie?
No, on tam może być teraz.
Chcemy to sprawdzić? Ej, dobra, sprawdźmy to. Bo jeżeli on, wiesz, musimy wiedzieć, gdzie on jest, bo co nam to da, że my zrobimy jakąś przynętę stamtąd, nie? Jak go tam nie będzie. I się okaże, że on już gdzieś poszedł gdzie indziej, więc musimy tam pójść i zobaczyć to.
No dobra, no, to chodź.
Ale to czekaj, ale to powoli, czekaj, zejdźmy sobie tam normalnie schodami. Dobra, dawaj, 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 idziemy tu, idziemy tu. Jak on tutaj będzie, to jesteśmy, to jest, no dobrze, dobrze, powoli, powoli, ale czekaj, czy on tu gdzieś jest?
Powoli.
Halo, halo. O, jest tam jakiś ruch. Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Gdzie?
Jest, widzę go. Widzę go, widzę go.
Widzę go.
Jest, dobra, krąży tu. Ej, dobra, czyli on faktycznie unika słońca.
Co robimy?
Dobra.
Widział mnie chyba, uciekaj.
Nie, nie mów tak, że ci widział. Nie, nie mów tak, nie mów tak. Czekaj, ja nie mam lunety, ja nie mam... Ej, gdzie ja mam lunetę? Straciłem lunetę. Straciłem lunetę. Chyba że mam ją tutaj. Nie mam jej tu. Straciłem lunetę. Ej, a miałem ją gdzieś.
Chodzi tam, chodzi tam.
Dobra, dobra, nieważne, chodź, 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 idziemy stąd, idziemy stąd. W takim razie, skoro wiemy, że on jest tutaj, to musimy stąd zrobić jakby taki, wiesz, tutaj zanętę zrobić. I mieliśmy to zrobić za pomocą złota. Dobra, ja wiem, ja to złoto odłożyłem do domu, dobra. Gdzie robimy...
Nie ma złoto.
No dobra, ale ja też wezmę. Czekaj, ja szybko skoczę sobie na chatę. Po lunetę i po właśnie to złoto. I może coś jeszcze jak mi się przyda, ale gdzieś tutaj to powinienem mieć. Gdzieś to odkładałem. Dobra, mam. Luneta jest. I złoto jest. Dobra, git. Wezmę też ten złoty kompas, może on się jakoś przyda. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra. Lecę do ciebie, Magik. Robimy tak. Skoro on jest tutaj pod tym, musimy wybrać jak najlepsze miejsce na to, żeby go po prostu gdzieś, że tak powiem, skusić. I teraz w którym miejscu?
Musimy go złotem zwabić do jakiegoś miejsca.
No złotem, złotem, tylko gdzie robimy pułapkę? Już typowo pułapkę, chodzi mi o pułapkę tylko i wyłącznie. No musi być jakaś taka duża przestrzeń też, nie?
Nie wiem.
Bo musimy trochę wykopać tego. Mam tutaj łopatę, więc nam się to przyda dzisiaj. Dobra, słuchaj, wyciągniemy go stamtąd, pójdziemy z Dobra, mam pomysł, zróbmy tak. Weźmy to złoto i póki jest dzień, to zróbmy już tutaj tą przynętę. I uwaga, robimy tak, stawiamy złoto w tym miejscu, niech jest tutaj.
Biega tam!
Ej, on tu chodzi, no. Dobra, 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 już tutaj dalej. Klikam tu złoto. Dobra, następne tutaj.
Chyba wyczuł złoto.
Nie, oby nie, bo znaczy on teraz chyba nie wyjdzie, nie? Czy wyjdzie, czy jest takie ryzyko. Dobra, tu.
Nie wiem.
Dobra, weźmy go, przeciągnijmy. Dobra, mam pomysł. Jak najbliżej... Albo, dobra, a jakbyśmy go z powrotem do Złotego Miasta wrzucili? Co ty na to?
O, to jest dobry pomysł.
No nie? Możemy go ściągnąć tutaj w tą stronę i niech on po prostu idzie za tym złotem i wrócimy go z powrotem do tego miejsca. Dobra, tu na środku niech będzie taki jeden psujący wszystko, całą tą ścieżkę. Dobra, tu.
Tu. Dobra, i jak...
Dawaj, stawaj.
I tam będzie... Dobra, i wiem, i zrobimy taką pułapkę, że jak to rozwalimy, to on wpadnie do tego miasta. No i to będzie git, no i to będzie... No, dobra, to się musi udać, to się musi udać. Ja nawet nie wiem, jak ja mam to skomentować, nie? Bo jestem kurczę w szoku i szczerze mówiąc nie wiem, co mam mówić. Dobra, dawaj tutaj. Tu jeszcze złoto. Jeszcze jedno tutaj, okej. Tutaj na górę. Ja mam nadzieję, że się nie zorientuję. Myślisz, że to jest jakiś taki mądry ziomeczek, że on jakby przekmini to?
Nie, nie, na pewno nie. Jak skoro zapisał login i hasło na książce, to na pewno jest głupi.
No, ale skoro zapisał, to znaczy, że coś tam musi rozumieć, nie? Oj, tu jest złoto, dobra, dobra, dobra. I teraz tak, zamurujmy tutaj to, żeby ta woda nie płynęła tędy.
Czekaj, wodę, wodę, wodę trzeba.
Dobra, biorę to złoto.
Dobra, złoty miał.
Biorę to złoto całe. Dobra, spadnie coś tam na dół, już trudno. Dobra, tu została woda jeszcze. A nie, spływa to, spływa to, dobra, git. Dobra, słuchaj, teraz musimy zrobić tak. Musimy tu zrobić odpowiednio szerokie to.
Musimy to poszerzyć.
No, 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 no. Dobra, tu, żeby on na pewno spadł na dół. Ej, dobra, jak to się uda.
Jak on gichnie na dół, to na pewno umrze.
Dobra, tutaj. No właśnie nie wiem, czy on umrze z takiej wysokości. On raczej może być ciężko, żeby umarł. Ej, ta woda! Wypływaj wodą, bo woda jeszcze nie schodzi na dół. Nie wiem, dlaczego ona jest jakaś zbagowana. Chyba tutaj... Dobra, wiem, jak to będzie trzeba naprawić, no. <laughs> Jesteś gotowy? Dobra, przeskocz coś tam musisz. Słyszysz?
Dobra, nie, ja sobie poradzę spokojnie.
A, no ty se poradzisz, a ja... Dobra, ja wylecę elytrą. Dobra, gotowy jesteś? Dobra, okej. Tu rozwalmy jeszcze te dwa bloki. Czy to jest wystarczająco, żeby go tu zwabić?
Ała, prawie nogę złamałem.
Nie, dobra, musimy jeszcze rozwalić tą jedną ścianę z tej strony. Jest za mało, to jest za mało, co my tutaj mamy.
Dobra.
Musi to być jeszcze większe. Bo musimy mieć pewność, że ona to wejdzie, nie? Żeby nie było czegoś takiego, że on będzie stał pół butem tak naprawdę, nie? Dobra, tu.
No nie podkopuj!
O! Przepraszam, przepraszam.
Czy ty ogłupiłeś?
<laughs> Że co?
Czy ty ogłupłeś?
Ej, no nie rób tak! Tutaj to trzeba zamurować jeszcze, bo tutaj jest woda, co?
No i mamy problem.
Jaki problem?
No bierz tą wodę.
No dobra, no spokojnie, tu klikam i ona już teraz se schodzi na dół. Dobra, i teraz rozwalam to złoto, rozwalam to złoto.
Masz, no, wylać ci wodę? No dobra.
Nie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Dobra, okej, dobra. Użyłem elytry, jest git, jest git, jest git, dobra. Lądujemy, muszę sobie zjeść. Ej, dobra, zaczyna się noc. On w każdej chwili może stamtąd wyjść.
Dobra, jeszcze tu chyba kratkę będę dał.
Szybko, szybko, szybko. Jak, jeszcze jedno?
No, no.
No dobra, to rób, to rób. Ja tutaj już rozwalam to i robię te... No to właśnie stawiam, te scaffoldingi. Tylko, czekaj, jak to zrobić? To by najlepiej trzeba było na tej wysokości. Tu. Okej. Teraz wyjść na to trzeba. Okej. No, ej, dobra, nie mogę. Ej, dobra, nie da się, nie, no nie da się, stary. Nie da się tutaj dać z boku tego, okej, dobra, tak. Okej, dobra, teraz się da. Dobra, okej, dobra, i robię to po całości. Dobra, tu. Teraz tu. O kurczę. Spadł mi No widzę, widzę właśnie.
Wyleciało!
Ej, nie mogę postawić tego tutaj z tej strony. Co jest grane? Jak my to mamy zrobić?
Nie wiem.
Dobra.
Ej, dobra, tutaj to nie działa, dlaczego?
Padło.
Ej, dobra, co jest grane? Przesuń się. Dobra. Dobra, patrz! Jakby zasilanie jest jakieś takie tych scaffoldingów dziwne?
Moc chyba tego.
No, że one jakby nie mogą się tak ciągle trzymać. Ej, dziwne to jest. Dobra, tu? Czyli brakuje nam tych narożników. Krótko mówiąc.
Dobra, to nic.
Jesteś pewien, że nic? No to zamurujmy je w takim razie.
No myślę, że to spoko.
Tak, żeby nie było tego tutaj, żeby się nie dało.
No patrz, patrz, on tak wpadnie na pewno.
Dobra, ale musimy w takim razie mieć pewność, że on stoi na tym, więc nie, tego cobblestone'a nie muruj, tylko to. Żebyśmy wiedzieli, że on na pewno stoi na tym, na czym ma stać. Ej, dobra, on to może w każdej chwili przyjść, jest noc już, nie? Jeżeli on tu przyjdzie, to mamy lipę.
Dobra, szybko, szybko, szybko!
Dobra, czekaj, robię tak, patrz, żeby on musiał wpaść do środka tego.
Że on musi wejść tam.
No. Musisz taką, wiesz, żeby on przypadkiem nie stał na krawędzi. I teraz tak, patrz, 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 robimy taką akcję. Tu.
I złota tu trzeba dać dużo.
Tak, ale czekaj, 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 robimy tak. Tutaj rozwalamy ten blok.
Jest.
Dobra, uwaga, tu.
Musi być ktoś schowany.
No właśnie, no my, nie? A kto?
Dobra, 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 szybko, szybko, szybko!
Ej, potrzebujemy jeszcze bloków. Więcej.
Ja mam, ja mam!
Dobra, tu. Trzeba zamurować dach.
Złoto czy czego potrzebujesz?
Zrobić, tak, okej, tu. Dobra, zbiorę jeszcze trochę. Dobra, git, git, git. Wygląda to dobrze. Tu, o właśnie, coś takiego. I zrobić sobie tutaj wejście. I tu się skitramy, w środku.
Łapiemy go!
I jak on się tu pojawi... Dobra, jest git, jest git, jest git. Ale słuchaj, mam lepszy pomysł.
Dobra, on już tam może być!
No wiem, wiem, wiem. Patrz, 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 co robię teraz. Uwaga. Stawiam tutaj pod spód, rzucam te 40 złota, żeby go to skusiło jeszcze bardziej. Ej, dobra, dawaj, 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 musimy...
No szybko, szybko, szybko!
Dobra, idziemy zobaczyć, czy on za to idzie, czy idzie za tym, czy nie. Dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, dawaj, dolatujemy, wylądujmy tutaj na banku, wylądujmy na banku. Dobra, ląduję na banku. Idzie, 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 idzie. Idzie. Cicho, on już wyszedł, on już wyszedł. On nie zbiera tego złota, nie zbiera tego złota, idzie za tym po prostu. Patrz, idzie, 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 idzie.
Chyba nie jest taki głupi.
Idzie, idzie. Ej, dobra, nie, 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 to będzie mocne, to będzie mocne. Jak my go złapiemy w tą pułapkę, to przysięgam, to będzie mega mocne, nie? Dobra, on idzie tam.
Patrz, patrz, przyspieszył, poczuł coś chyba.
Chodzi za tym złotem, chodzi za tym złotem ewidentnie. Dobra, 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 wszystko jest git.
Patrz, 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 patrz.
Ej, my musimy tam być przed nim, musimy tam być przed nim, szybko, szybko. My musimy tam się schować przecież do tej...
Żeby nas nie widział, do góry!
No właśnie, właśnie, właśnie. Dobra, górą, górą, górą.
Ale jaja!
Dobra, ląduję na razie tu.
Ląduj, ląduj!
Czekaj, zobaczę, czy on idzie? Idzie, idzie. Dobra, idzie, on już mega szybko idzie, on już mega szybko idzie.
Szybko musimy się zamurować!
Dobra, dawaj, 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 szybko, szybko, szybko do środka, szybko, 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 szybko.
Szybko, szybko, żeby nas nie zauważył!
Dobra, kitramy się tu, dobra, złoto leży w jednym miejscu, jest git, jest git, jest git, dobra. Musimy tu czekać, jak go zobaczymy, to od razu to klikamy.
Ale go co?
Ej, jaka akcja w ogóle, dobra. Jak to się uda, to będzie mega mocne.
Co robimy, jak on tam wpadnie?
No nie wiem, nie wiem, ale...
Murujemy to!
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Jest tu, dobra, uwaga. Nie, on tak skacze, czekaj, on musi się zatrzymać. On musi się zatrzymać, dobra, poszło, poszło, spadł!
Poszedł!
Pan spadł, jest z powrotem na dole! Spadł na dół, dobra, git, jest!
Mamy cię, gadzie! Siedź tam na dole!
Ej, dobra, ta pułapka, magik, mega mocna, mega mocna pułapka, nie?
Muruj to, muruj to!
Dobra, murujemy to, murujemy, murujemy, tylko czekaj, bo ja nie mam bloków, nie mam bloków totalnie, ale szybko to muruj. Na całe szczęście on nie ma wody, więc to teraz tam to tak łatwo nie wypłynie. Ale ma trochę bloków, ale dobra, zamurujemy to i będzie git. Nie, no dobra, udało nam się. Ała, nie, zombiak mnie bije. Zostaw mnie! No kurczę. Zostaw mnie, dobra, super, super. Dobra, murujesz to git, elegancko.
Dobra.
I co, jest tam na dole?
Ej, muruje się, patrz!
O nie, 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 dobra, zamuruj to, zamuruj to, zamuruj to, zamuruj to, wszystko.
Ale na pewno tyle bloków nie ma.
Dobra, dobra, no ma trochę złota, wiesz, bo ja tam trochę tego złota rzuciłem, może się złotem podbudowywać, ale dobra, może tego nie zrobi, ale git, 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 dobra, udało nam się, udało nam się, Magik, to jest to. Tego nam trzeba było właśnie, się go pozbyć w ten sposób. Teraz możemy się czuć w miarę bezpieczni, bo on raczej nie powinien stamtąd wyjść.
Niech tam siedzi na dole.
<laughs> Niech tam siedzi, tylko wiesz jaki jest problem?
Nie ma szans wyjść.
Że my straciliśmy też złoto, które tam...
No, twoje złoto ja mam.
No wiem, wiem, ale musimy teraz popracować nad tym, żeby się dowiedzieć, jak zamieniać złoto na złote kitcoiny. I jeżeli to odkryjemy, to jeszcze się tam włamiemy i zabierzemy troszkę złota, bo wydaje mi się, że dałoby się to zrobić, tylko trzeba tam wejść w troszkę inny sposób.
Dobra, ale co z loginem?
Co z loginem? No to tego jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc. Nad tym trzeba się jeszcze pozastanawiać, totalnie nie mam pojęcia, jak mamy odzyskać konto mojej młodszej siostry.